Cześć widzowie, witajcie znów w FNAFie jeden. Wiem, że dawno nie było FNAFa jeden, więc robimy dzisiaj noc trzecią, widzowie.
Hejka widzowie!
Też jest Jaś, to już trzeci odcinek dzisiaj. A więc no...
Kontynuujemy noc trzecią.
Tak.
Widzowie, jakbyście chcieli, to jutro nagram Security Breach.
Poczekajcie, widzowie! Widzowie, muszę przygłośnić, żebyście cokolwiek słyszeli.
A ja sobie oglądam mm, odcinek z, z tego, jak to się nazywa? Burgerowni. Jest tak animatronik.
Chica na sam start znikła. Foxy na sam start się wychylił.
No, noc trzecia już podstępna.
Hello, hello. Hey, you're doing great. Uh, most people don't last this long. I mean, you know, they usually move on to other things by now. Uh, I'm not implying that they died. That, that, that's not what I meant. Uh, anyway, I, I better not take up too much of your time. Uh, things start getting real tonight.
Okej, widzowie, nie wiem, czemu tak ciągle przełączam kamery.
Uh, I, I but, but I, I had an idea. If you have to get your costume and avoid getting stuffed into a Freddy suit,
Ale prawdopodobnie w tej nocy się Freddy ruszy.
Jak nie będziemy na niego patrzeć.
uh, try playing dead. You know, go limp. Then there's a chance that uh, maybe they'll think that you're an empty costume instead. Then again, if they think you're an empty costume, they might try to stuff a metal skeleton into you. I wonder how that would work. Yeah, never mind. Scratch that. It's best just not to get caught. Um, uh, okay, I'll, I'll leave you to it. See you on the flip side.
Okej, widzowie, on już przestał gadać.
Wiktora, sprawdź drzwi przecież.
Po co? Bonnie, Freddy tu, Chica tu, a Foxy jeszcze tu.
A, Chica tam jest. A poczekaj, chcę zobaczyć Chikę. A, tutaj jest.
Shadow Chica.
No to by było fajne. Czyli to jest...
Widzowie, jesteśmy już przy pierwszej A M. Jesteśmy przy pierwszej A M.
Czyli na fajne.
Cicho!
Hmm.
Freddy jeszcze jest. Muszę się odstresować. Dobra.
A ile masz procent, Wiktor?
Hm.
Foxy!
Tak, Foxy.
No to zaraz Foxy będzie biegł. Wiktor, ile masz procent? Dobra, to jest sens. sześćdziesiąt sześć, czyli zaraz powinna wybić druga jeden.
O, tam jest Chica.
Siema, Chica.
O, drugie M.
Okej, widzowie, jest już druga, jest, jest już druga jem.
A i...
Siema, Bonnie.
Co się ruszyło?
Tak.
Gdzie jest? Dwa. Włącz dwa, a wtedy będzie szybciej.
Siema. Nara.
Dobra, już. Pewnie już poszło.
Siema, Freddy, siema, Fox. Widzowie, przepraszam, że jestem tak cicho, ale próbuję się skupić. Okej, widzowie? Zapomniałem, jaki FNAF jest długi.
Na jeden, tak?
Tak.
Ale Security Breach też jest w sumie długi. Sprawdzaj drzwi, Wiktor.
Sprawdzam.
Trzecia rano.
Check, czejem.
Inaczej też można powiedzieć rano.
Chica nie ma? Jest, siema.
Czy możliwe, że zaraz Chica zaatakuje? A jak lubi... Um, kogo wolicie? Chikę czy Glamrock Chikę? Ja osobiście to wolę Glamrock Chikę. Są te straszne dźwięki już. Czyli oznacza, że... Za... O! Czwarta A M! O, Chica.
Nikt jeszcze nie atakuje?
Nikt jeszcze nie atakuje.
Okej.
To dziwne. Powinni, powinni już atakować.
No. Sprawdź inne kamery.
Mam mało procent, mam mało procent.
Ale jeszcze jest czwarta rano. Nie wiem, przepraszam.
Czemu tak szybko tracę baterię?
No już przyznaj, że Security Breach jest lepsza. Bonnie!
Siema, Bonbon.
Ale czekaj, przez to może... Mm. Mm. Chica!
Bonnie, znikaj.
O, piąta! Wiktor! Czy jest Chica, mówię? Piąta rano. Piąta rano. Błagam.
Widzowie, ja nie dam rady.
Prawdopodobnie cię jumpscaruje Freddy.
No prawdopodobnie.
Ale dobra, jest jeszcze trochę szans, że cię nie jumpscaruje. Już nic nie robisz, Wiktor?
Nic.
Jest ryzyko, że cię Foxy złapie.
Dobra, zobaczę jeszcze na Foxy'ego. Nie złapię.
I...
Mam zero.
No.
Papa życie.
Teraz będzie grać Freddy. Nie odwracaj się w tą stronę. Śmiech Freddy'ego. Czekaj. Tak szybko. Ja uciekam z pokoju.
It's me! Przed chwilą się pojawiło It's me.
Okej.
I szykujcie się na jumpscare. Okej, ja już następnego... Dobra, ja już ty nagrywasz. Ty nagrywasz. Posłuchaj, to będzie tak, że jak jedna osoba z nas umrze, jak jedna osoba od nas umrze, to potem jest zmiana i dopóki ta druga osoba nie umrze, to ona w te, te, te.
To teraz ja?
Tak, teraz ty. Tak, teraz.
Teraz? Kurde, ja nie chcę.
Please.
Dla widzów.
Dobra, ale ostatni raz. Jak przegram...
Wi- jakby co, ja się wykoksiany w FNAFa jeden.
Tak, ja znam FNAFa jeden i, jeden i to bardzo dobrze. Ale i tak wolę FNAFa Security Breach. Kamery są zepsute, Chica od razu się.
Od razu?
Tak.
Na odstresowanie kliknij w nos.
Ale też jestem mistrzem we FNAFa Security Breach.
No przeszło tylko już kilka tysięcy razy.
No tak, zrobiłem true ending. Inne zakończenia też, oprócz tego z podpaleniem pizzerii i tym, tym jak Vanny jest dobra. Ten, że trzeba zrobić wszystkie gierki. Którą mamy godzinę? Jeszcze dwunastą A M. Ale zgaduję, że zaraz będzie pierwsza A M. Czekaj. Okay. No to jest Chica. Co jest? I zmienia się na pierwszą A M. O, już. Widzowie, ale nie wiem, czy dam radę zrobić FNAFa jeden. Dawno w tą grę nie grałam. No chyba, że na tablecie. No to... Jezu, Chica! A Chica sobie poszła już. Czekaj, ktoś podszedł? Albo może ktoś zeszedł ze sceny. Nie, nikt nie zeszedł oprócz Chiki. O, słyszę, że Chica wentuje, czyli jest w kuchni. Więc nie muszę się na razie niczym z Chicą obawiać.
Dobra, sprawdzę te kamery. Nikogo nie ma. O, druga A M.
No i widzowie, niestety nie będziemy mogli już więcej nagrywać e, no, burgerowni, ponieważ tak się stało, że się wykasowały wszystkie zapisy gry.
Wiktor, a nie będziemy mogli po prostu przyjść znowu trzech dni i znowu to nagrać?
Dobra, no to możliwe, że jednak nagramy.
No przecież to było prościzna to zrobić. Dobra, gramy we FNAFa jedynkę. Jedynkę. Jak coś ja będę grał chyba we FNAFa dwójkę. Wiktor W C na chyba. We FNAFa trzy Wiktor. We FNAFa cztery.
W C N nie będziemy grać, ponieważ ta gra jest... Po tą grę będziemy musieli grać e, kil, kilka lat, żeby ją przejść.
Dobra, ale ja i tak już nagrywam Security Breach, więc... Więc... Wie...
Ja Help Wanted.
A tak, Help Wanted przecież.
A nie powiem, tak, ja Help Wanted, ty Help Wanted dwa.
A, a ty D L C Ruin.
Tak.
D L C Ruin też jest. Druga A M, a Bonnie jeszcze nie zeszedł ze sceny. Co jest? No przecież mogłem teraz wykrakać. Dobra, nieważne. O! Trzecia A M. Czekaj, najpierw. Czekaj, czy mi się wy... Wiktor, trzecia A M, a Bonnie jeszcze nie zeszedł ze sceny.
O, co tu się dzieje?
Jak coś, ciekawostka, Bonnie to mój ulubiony.
Wskazówka, Jaś ma dwie maskotki Bonniego.
Tak. Nightmare i zwykłego.
Nightmare jest przyczepiony.
Tak, a Bonnie po prostu do przytulania.
Okej, już jedno skończy mi się pamięć.
Czekaj! A, już zeszedł ze sceny boniacz.
A Foxy już biegł?
Nie, nie biegł.
Dziwne, bo u mnie biegł nawet kiedy była pierwsza I M.
No, ale u mnie nie biegnie.
Dobra, oficjalnie jest... U, oficjalnie animatroniki wolą Jasia ode mnie.
No, to chyba prawda. Może dlatego, że ja już dużo razy grałem we FNAFa jeden. Lub w Security Breach. Chociaż to jest FNAF jeden, a nie Security Breach.
A jak wy lubicie FNAFa, nie wiem, całą serię FNAF, to, to dajcie znać w komentarzach. Ja mam nawet encyklopedię FNAFa.
No tak, oficjal trailer.
Nie.
Jakbyście chcieli, to byśmy mogli robić takie odcinki, że wam czytamy niektóre strony.
Ani, animatroników.
E, tak, i wy w shortach komentarzy będziecie pisać, jakie strony.
Dobra, nie wiem, stronę z Bonnie, nie wiem, Glamrock Chicą, Foxy, nie wiem.
Bo tam są nawet z Help Wanted i A R.
No tak, z Help Wanted to jest chyba tylko Glitch Trap. Lub
Nie, z Help Wanted też są.
Jark Foxy. Tak.
Na przykład Black Light Freddy, Black Light Foxy, e, Black Light Bonnie, Black Light Chica.
Czekaj. Ale Bonnie jeszcze ani razu nie zaatakował.
Chodź.
A, Jezu!
Co mówiłeś?
Nie, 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 już nic. Po prostu, kiedy przed tym... O.
To, bo, to Bonnie powiedział, co ty mówiłeś?
Nic, Bonnie, nic. Nic nie mówiłem.
I to było zabawne. Mówisz, Bonnie mnie jeszcze nie zaatakował, tymczasem Bonnie przychodzi i mówi, co powiedziałeś?
A ja tymczasem... E, Bonnie, już nic, już nic.
Nie wierzę.
Piąta jem, piąta jem!
A jeszcze masz dwadzieścia pył.
No, ja chyba zrobię tą noc.
Okej, już czaję, nie skończy ci się prąd.
Aj, ale przypominaj... Ale to się przypomina mi ze FNAF-em jeden. Okej, już czaję, nie skończy ci się prąd.
Co, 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 coś tam?
No.
Freddy Fazbear.
A.
Ur, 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 ur.
A wy dajcie znać, wolicie FNAFa jeden
Jest
czy Security Breach? Ja oficjalnie wolę Security Breach.
Ja też.
Hmm? O, widziałem tam boniacza.
Okej, już czaję. Okej, trzy, dwa, jeden. Tak. Ma się, ma się pojawić.
O!
Dobra, jestem debeściak.
Szósta jem!
Jestem debeściak, powiedziałem i to zrobiło. Okej, okej, widzowie, jak wam się podobał materiał z nocy trzeciej. Nie, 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 nie.
To zostawcie lajka i suba.
Dobra.